Moi drodzy, nagrywam ten odcinek zaraz po zakończeniu tamtego, żeby, żebyście mieli jak najszybciej. Dobra, skończyliśmy na tym, że mamy walczyć z tym cudactwem. Chyba walczyć, tak więc zróbmy to. Oczywiście straciliśmy życie podczas skoku. Tak je, tak je. Gustowny topór.
Uparty jesteś, Dłach.
Geralt, pomogę ci.
Odsuń się.
Przestań mi mówić, co mam robić. Zdychaj.
Nithral! Mam nadzieję, że będzie dosyć prostym przeciwnikiem. Jako że to
Ciekawe, ile wytrzymasz.
z racji, że jest on od dzikiego gonu, to powinien być bardzo wrażliwy na gorąco.
Spokojnie, skup się.
No i jak go mamy pokonać? Przepraszam bardzo. Co to było? Mam nadzieję, że Keiry aż tak za bardzo nie uszkodzimy. No i czego tak się drzesz, Keira? My tu mamy niszczyć te ogarki chyba. I on wtedy sam przystąpi do walki. Mam nadzieję, że tak będzie.
Pożałuję.
Bo matko, nie jest taki słaby, jak myślałem. A my już nie mamy jaskółek. Co to był za dziwny dźwięk? A dobrze, Nithral. Żebyś tak jeszcze się nie teleportował, kurde.
Jeszcze jedna szczelina!
Oj, chyba za dużo się... Ła, co to jest? Zamieć śnieżna. Chyba za dużo się nie zregeneruje, jeśli chodzi o życie, mam nadzieję. Im szybciej chyba pokonamy te ogary, to będzie lepiej.
Tak. Ulepszona gwiazda tańcząca powinna pomóc. To dosyć istotnie. Stoi w ogniu, tak więc... Ahaha, chciałbyś, Nithral. Jeszcze jeden hit! Tak, yeah! Tak się walczy z takimi jak ty.
Nic ci nie jest. Już zaczynałam się bać.
Miecz wojownika dzikiego gonu.
Niepotrzebnie.
Zobaczmy, co nam daje to, ten miecz. Czy jest w ogóle dobry? Kiczowaty, moi drodzy. Ja go wyrzucam, bo mi się nie opłaca nosić takiego żelastwa.
Przyjrzyjmy się temu.
To mi wygląda na laboratorium elfa.
Laboratorium elfa i zobaczcie, skrzynia, w której jest woda.
Elf chyba zostawił dla Ciri jeszcze jedną wiadomość.
Bardzo dobrze, jak tu jest dla Ciri jeszcze jedna wiadomość. Tu jest
Larenna.
po białym zimnie. Hmm, przydatna notatka chyba. Ja, czyli to jest jakiś głupi wierszyk.
No dobrze, zobaczmy tę wiadomość.
Zireael, to miejsce nie jest już bezpieczne. Nie zostawaj tu zbyt długo. Nie ufaj nikomu, a przede wszystkim strzeż się wiedźm z krzywuchowych moczarów. Spróbuj dotrzeć tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio.
Tam, gdzie widzieliśmy się ostatnio, niewiele nam to daje. Psia krew.
Może to i lepiej, że nie zostawił dla Ciri jasnej wiadomości, skoro wpadł tu dziki gon. Na pewno uruchomili projekcję.
Przetrząsnęli wszystko, a gdyby mieli więcej czasu, pewnie nie zostałby tu kamień na kamieniu. Ale to nie zmienia faktu, że niczego się nie dowiedzieliśmy, ani o Elfie, ani o Ciri.
No cóż, wiemy, że dobrze ją znał, podróżowali razem.
Ciekawe, czemu się rozdzielili?
Może tak było bezpieczniej, skoro elfiego czarodzieja ściga dziki gon.
Wiedźmy z krzywuchowych bagien.
Z krzywuchowych moczarów.
Keira, jeśli coś przede mną ukrywasz.
Ale ja przecież nic...
Znasz te wiedźmy?
Nie, nigdy ich nie spotkałam, ale czytałam o nich. W jednej z chat w wiosce znalazłam stary manuskrypt. Była tam mowa o tym, że miejscowe czarownice chodziły czasem na krzywuchowe moczary. Były pośredniczkami między wieśniakami a paniami lasu. Wiedźmy nie tolerują intruzów, ale pomagają miejscowym. Ponoć to one powstrzymały zarazę w Velen.
Hmm. A ty co o tym myślisz?
Chętnie uznałabym to za bajanie starych bab, ale... Kiedy przybyłam do Velen, przez pierwsze kilkanaście dni miałam paskudne koszmary. Coś wzywało mnie na bagna. Pewnej nocy wprowadziłam się w jawny sen i stawiłam temu czoła. Kontakt urwał się natychmiast. Od tamtego czasu cisza.
Dlaczego nie powiedziałaś nic wcześniej? Przecież ci wspomniałem, że Ciri zadarła z jakąś czarownicą.
Nie wiedziałam, że chodzi właśnie o nie. Zresztą gdybym ci o nich opowiedziała, od razu byś tam popędził. A przecież musieliśmy najpierw sprawdzić, czy Ciri nie ma tutaj, prawda? Ale teraz oczywiście wszystko ci powiem.
Teraz, kiedy przeprowadziłem cię bezpiecznie przez jaskinię?
Nie mogę uwierzyć, że tak źle o mnie myślisz. Ty chyba naprawdę masz jakiś uraz do czarodziejek.
Mhm. I nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Jak do nich trafić?
Bagna są rozległe i niebezpieczne, ale podobno wiedźmy wskazują wieśniakom właściwe ścieżki. Księga każe odszukać kapliczkę na krzywuchowych moczarach, a później iść za śladem słodyczy.
Słodyczy?
<laughs> No tak, w Kaer Morhen nie czytają dzieciom bajek do snu. Wszyscy normalni ludzie wiedzą, że wiedźmy mieszkają w chatce z piernika, która stoi na kurzej nóżce.
Będę musiał przekonać się sam.
Weź tę księgę i przeczytaj ją. Ja naprawdę wierzę, że znajdziesz Ciri. No dobrze, to na początek rozejrzyjmy się za jakimś wyjściem.
Dobry pomysł.
Okej.
Po co tu w ogóle
Przeczytajmy tą książkę. Dobra, to jest pewnie dla nas jakaś notatka.
przyszliśmy?
Starsza krew, to też wypadałoby przeczytać. Możecie sobie przeczytać. Ogólnie to zawiera głównie, no, głównie to zawiera głównie notatki.
Co to jest?
Eliksir, który dostał ode mnie. Wygląda na to, że mu się przydał.
Co tu jeszcze ma? Tu ma kurde dwimerytu, pieprze. Nie biorę tej skóry, obciąży mnie tak, że nie będę mógł się ruszyć. Skrzynię. Co ma w skrzyni? Legenda niedźwiedzia. Wstęp do magii stosowanej. No, ja to... O, dostaliśmy eliksir. Ogólnie będę musiał posprzedawać te książki. O, coś ciekawego. Człowiek niedźwiedź.
I oczywiście karteluszki mamy. Tu zbadaj.
Musiał sam spalić te notatki. Dziki Gon nie byłby aż tak dokładny.
Czyli domyślał się, że go szukają.
Yy, tu to mieliśmy po omacku zakończyć. Kolejna skrzynia. Okej. Przydało się to, co jest w skrzyni.
Hmm, tajemniczy mak zielarz.
Czyli zbadamy te, te drzwi.
Dziwny medalion drga, a przecież nic tu nie ma. Co jest z tą ścianą?
Raczej to drga.
To iluzja. Też ją wyczuwam. Spodziewałam się, że możemy się tu na nie natknąć i dlatego wzięłam to ze sobą.
To? Czyli co?
Oko Nehaleni służy do rozpraszania iluzji. Łatwo je skonstruować, więc możesz je zatrzymać. Na pewno ci się przyda. No, i za każdym razem będzie ci o mnie przypominało.
Mm, dzięki.
No i bardzo dobrze. Ale nam to zepsuło bardzo trochę, <laughs> bo mamy przeciążenie, moi drodzy. Jest lipa.
Proste, prawda?
Mhm. Przekonajmy się, gdzie prowadzi to przejście.
Ile to waży w ogóle? Kilogram? Co to jest? Gdzie jest to oko? zero szesnaście. No jaja sobie ze mnie robicie. Teraz muszę coś wywalić, co waży zero szesnaście. O, na przykład tą kozią skórkę, jedną sztukę. Od razu lepiej.
Czujesz od lewej jakby prąd świeżego powietrza? To pewnie wyjście.
No to chodźmy stąd wreszcie.
Poczekaj, jeszcze magiczny kaganek.
Magiczne co tym razem?
Kaganek! Elf mi go obiecał w zamian za pomoc, a skoro raczej tu nie wróci, mogę go sobie sama wziąć. O ile go znajdę. Pomożesz mi?
Pomóżmy.
Tak, pomogę.
No to świetnie, chodźmy. Gwella Glan!
W ogóle...
Na pewno coś tam znajdziemy.
A, tu mamy liść. Coś tu będzie.
To mi wygląda na kolejną zagadkę.
Kolejną zagadkę, tylko... Co my tu mamy? O nie, nie lubię takich zagadek. Gdzie jest podpal? To podpalmy.
Spójrz, zgasło.
Zaraza.
Czyli mamy wybrać właściwe.
Chyba zrobiliśmy coś nie tak.
Nienawidzę takich.
Bella Glan!
Dobra, to jest chyba dobrze. To już jest chyba źle.
Spójrz, zgasła.
Czyli wiemy, gdzie mamy punkt zaczepny. Jedna jest tu.
Całkiem
Może teraz ta tutaj. Dobra. Ja wrócę do was, kiedy ja już się uporam z tym, moi drodzy. E, bo to nie ma, będzie miało sensu. Zaraz wracam. Udało nam się za pierwszym razem, gdy skończyłem y, dla was nagrywać. Więc śmiesznie.
Jak myślisz, czyj to grób? Nie ma żadnego napisu.
Mmm, znak mewy. Gdyby nie to, że wiem, gdzie jest pochowana, powiedziałbym, że to grobowiec Lary Dorren.
Może to tylko jej pomnik.
Nie sądzę, żeby elfy chciały ją upamiętnić w ten sposób. Dla niektórych jest może bohaterką tragicznej legendy, ale większość uważa ją za zdrajczynię własnej rasy, która poniosła słuszną karę za to, że związała się z Cregennanem z Lot.
Hmm, może ten elfi czarodziej był krewnym Lary. To by tłumaczyło, dlaczego pomaga Ciri.
Może. To tego szukałaś?
Aha.
I do czego to niby służy?
Hmm, mam nadzieję, że uda mi się go uruchomić. Chodźmy stąd już, dobra?
Och, dobra, Keira, tylko że tutaj są fajne rzeczy. Ostrze z Metinny. Sprawdźmy, czy się opłaca. Kicz. Wyrzucamy. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj sprawdźmy, co się znajduje. Miejsce mocy!
Mmm, magia. To miejsce mocy.
Tak jest! I oczywiście walka.
Zaraza.
Yy, to mam eliksir przeciw istotom magicznym. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wygramy tą walkę. A, golemie, nie będzie tak prosto z Geraltem z Rivii. Szczególnie gdy mamy olej przeciwko istotom magicznym. Tak! Jupi! Kurde, przeciążenie. No beznadzieja. Pancerz cidaryjskiej kawalerii. Czy na pewno wszystko? Ojeny, tu jest pełno skrzynek.
Mistrzowski miecz srebrny, buty renda, rębacza. O Jezus. Ta gra nam oferuje tyle dobra. Wykorzystam swoją taktykę turlania się na przemian. No jeszcze tu coś jest. Ja ci nie wierzę. No ileż można. Patrzcie, same dobra. O. No dobra, widzimy się za moment. Jak już zdobędziemy te wszystkie podziemia, jak wyjdziemy i tak dalej, to zaraz do was wrócę. Okej. Jesteśmy tuż przy wyjściu z jaskini. Ale Keira nie chciała z nami współpracować. Stała w miejscu i nie chciała się ruszyć.
Oh, wreszcie. Ale chyba było warto, prawda? To znaczy, ostatecznie dowiedziałeś się czegoś o Ciri. Wybierzesz się na krzywuchowe moczary? A opowiesz mi potem wszystko?
Nie wiem, czy będzie okazja.
Geralt, mężczyźni dzielą się na tych, którzy potrafią wykorzystać okazję i na tych, którzy potrafią okazję stworzyć. Zawsze byłam pewna, że należysz do tej drugiej kategorii. Poza tym mam do ciebie prośbę. To jak? Odwiedzisz mnie jeszcze?
<laughs> No cóż, Yennefer nie byłaby zadowolona, ale nie była święta.
Na pewno cię odwiedzę.
W takim razie będę czekać.
Bywaj, Keira.
Więc skoro Yennefer nie była święta, to czemu Geralt ma być święty? Okej, moi drodzy, i w ten oto sposób kończymy to. Zobaczmy, czy to, czy to zadanie, które nam przydzielili, to jest zadanie poboczne. Teraz zobaczymy, czy pokażę wam, czy nie. Na razie ja się z wami pożegnam. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, a także nie zapomnijcie dać subskrypcji. Trzymajcie się ciepło. Na razie, do następnego odcinka.